Jest taka zasada: poznać, zrozumieć, pokochać. I tak naprawdę na tej pierwszej drodze jest to poznanie, tak? I ono jakby zwiększa naszą wrażliwość na tą przyrodę wokół. Jeśli wiemy, jak ona funkcjonuje, jak ona jest dla nas ważna, powoduje, że zaczynamy chcieć ją chronić.
To jest po prostu taka chęć wewnętrzna ratowania tego, co było naszym, że tak powiem, świadectwem. Brzeg od wielu lat był znany z tego, że jest ośrodkiem, gdzie jest bardzo dużo zieleni. My na terenie Brzegu mamy około 92,5 hektara zieleni, gdzie przy tak niedużej powierzchni miasta jest to znacząca część. Więc degradacja środowiska, która też dotknęła nasze tereny zieleni, no niestety świadczy o tym, że dotychczasowe działania związane z takim negatywnym wpływem na środowisko muszą w pewnym momencie zostać zaprzestane.
Miasto Brzeg zawsze było miastem zielonym. Chcemy ten wyróżnik pozostawić. No i mam nadzieję, że robimy coś wielkiego dla przyszłych pokoleń, utrzymując te tereny zielone, a także nadając im odpowiedniego charakteru, dlatego że większość z nich jest też wpisana do rejestru zabytków.
Od blisko 7 lat realizujemy projekty typowo ukierunkowane na ochronę przyrody w mieście.
Jesteśmy miastem, który słynie z zabytków i z zieleni. Kto był w Brzegu, to na pewno zachwyca się właśnie jego urokami.
Podjęliśmy bardzo dużo różnorakich inicjatyw związanych z przywrócaniem terenów zielonych, z terenów cennych przyrodniczo, tak aby mogły być wykorzystywane zarówno przez mieszkańców, ale przede wszystkim aby utrzymywać, chronić różnorodność biologiczną, która na tych obszarach ponad wszelką wątpliwość istnieje.
Traszka grzebieniasta jest gatunkiem podlegającym ochronie gatunkowej, wymagającym ochrony czynnej. I działania gminy Brzeg polegały m.in. na tym, że wykonano rewitalizację, remont tego zbiornika, w którym ona się rozmnaża, w taki sposób, aby jej warunki życia były lepsze niż miała do tej pory.
Pojawiają się plagi komarów, które doskwierają mieszkańcom, więc próbujemy z nimi walczyć w sposób ekologiczny.
Takim pogromcą na przykład komarów w ciągu dnia jest jerzyk, a z kolei w nocy komarami żywią się nietoperze.
Środowisko parkowe, to takie środowisko miejskie, jest środowiskiem oczywiście przekształconym. Nie znaczy to, że nie jest to środowisko atrakcyjne dla zwierząt. Jest atrakcyjne dla wielu gatunków, które normalnie możemy spotkać koło nas, a które nie podejrzewalibyśmy o to, że tutaj występują. Jednych z takich grupy gatunków są nietoperze. Nietoperze, na pytanie większości osób, gdzie znajdziemy nietoperze, odpowiedzą, że w jaskiniach czy w jakichś takich innych miejscach niedostępnych. Tymczasem parki, w tym parki w Brzegu, są jak najbardziej dobrym siedliskiem dla nietoperzy.
Stare drzewa dziuplaste czasami stanowią zagrożenie i ze względu zagrożenia musimy je usunąć. Też często gdzieś same się łamią, przewracają. W związku z tym ta liczba tych kryjówek, które zarówno nietoperze, jak i ptaki mogą wykorzystywać, się zmniejsza. W związku z tym ważne jest, żebyśmy im te jakby schronienia zastępcze oferowali. Jeśli chodzi o przyrodę, jest ona dla nas pożyteczna. My sobie często z tego nie zdajemy sprawy, że chroniąc przyrodę, też w jakiś sposób sami odnosimy z tego korzyści.
Pierwszą zasadą ochrony jest poznanie. W związku z tym uważam, że najważniejszym działaniem są działania edukacyjne, czyli powinniśmy poznać obiekt, który chronimy. I tutaj rewelacyjnie wpisuje się to działanie polegające na montażu tablic edukacyjnych, które na terenie brzeskich parków zostały zamontowane, bo dzięki temu możemy zobaczyć tak naprawdę te gatunki, które normalnie jest nam bardzo ciężko zobaczyć.
Brzeg jest ogólnie miastem dosyć zielonym, w związku z tym jest bardzo korzystny dla ptaków. Są tutaj duże parki z starym dosyć drzewostanem, w związku z tym wiele gatunków może znaleźć sobie miejsca lęgowe, też z bogatym podszytem, więc rzeczywiście jest to miejsce bardzo atrakcyjne. Mamy też liczne zbiorniki, tak, tutaj, które też ptaki jak najbardziej wykorzystują, jakieś trzcinowiska wśród tych zbiorników.
Rewaloryzacja zbiornika przy ulicy Korfantego miała na celu ochronę przede wszystkim gatunków ptaków, które zasiedlają ten zbiornik od wielu, wielu lat. W ramach tego projektu wykonano nowe pomosty widokowe, które niejako przybliżyły mieszkańców do tych chronionych gatunków i nie spowodowały, że tak powiem, zagrożenia zbytnią ingerencją człowieka w ich środowisko. Dodatkowo na zbiorniku przy ulicy Korfantego wybudowano platformę lęgową dla rybitw i dla mew. Spełnia ona swoją rolę doskonale do dnia dzisiejszego. Zbiornik wodny Kwadratówka, tam ochronie podlegała przede wszystkim traszka i żaba zielona, które to gatunki bardzo licznie zasiedlają ten zbiornik, mimo że jest to zbiornik sztuczny.
W ramach środków, które zostały pozyskane na ochronę czynną tych gatunków, wykonano remonty ścieżek, naprawiono mostki, poprawiono inne elementy architektury, dzięki czemu wartość estetyczna tego terenu zdecydowanie wzrosła.
No myślę, że mieszkańcy zauważyli zmiany, jeżeli chodzi o brzeskie parki, o planty miejskie. Dzisiaj preferujemy właśnie rowery, hulajnogi, preferujemy też wycieczki piesze. Mamy bardzo dużo grup zainteresowań, które korzystają z uroków zieleni naszego miasta.
Z udziałem mieszkańców realizowany jest ostatni projekt. To jest projekt pod nazwą Ochrona różnorodności biologicznej w Brzegu poprzez działania edukacyjno-informacyjne. I projekt ten obejmuje swoim działaniem szereg zadań. Jest ich blisko 16. Część skierowana jest bezpośrednio do naszych mieszkańców.
Staramy się angażować zarówno mieszkańców, ale przede wszystkim tych najmłodszych mieszkańców miasta. Dzieci w szkołach, dzieci w przedszkolach i tutaj widzimy bardzo duże zainteresowanie i taką pozytywną energię, dlatego że ci najmłodsi mieszkańcy naszego miasta są bardzo chętni do współdziałania, bardzo pozytywnie odpowiadają na różne inicjatywy, a robimy z nimi wspólnie na przykład nasadzenia drzew i krzewów, czy też organizujemy konkursy ekologiczne i tego typu działania są prowadzone zgodnie z tą formułą i tym przysłowiem staropolskim, czym skorupka za młodu nasiąknie.
Otrzymaliśmy 5 drzewek owocowych
Jabłoń, śliwę i gruszkę.
i dzieci samodzielnie sadziły te drzewka. Dzieci miały możliwość zapoznania się, jak są rodzaje drzew, jak są zbudowane drzewa, jak wykonujemy nasadzenia tych drzew. Miały też możliwość posłuchać pani, która pracuje w nadleśnictwie i zajmuje się właśnie drzewami.
Nasadzaliśmy drzewa razem z mieszkańcami. Część drzew było sadzonych na placówkach oświatowych, to znaczy na terenie szkół i przedszkoli, ale również sadziliśmy drzewa na terenach, gdzie mieszkańcy mogli uczestniczyć w sadzeniu. Oczywiście materiał musi być bardzo dobry, musi mieć odpowiednie parametry, żeby efektywność czy udatność tak zwana nasadzeń była prawidłowa.
Przyroda to my i tak naprawdę wydaje mi się, że to dużo zależy od rodziców i nauczycieli w szkołach. Myślę, że oni robią co mogą, aby jakby uświadomić, w jakim środowisku żyjemy. Naprawdę, jeżeli chcemy przetrwać na najbliższe wieki, musimy zadbać o przyrodę, bo przyroda to my.
Zachęciliśmy mieszkańców poprzez jedno z działań do fotografowania przyrody, do pokazania piękna tego, co przyroda nam przygotowała. Ma na celu ten konkurs fotograficzny wyłonienie najlepszych prac i zrobienie z nich kalendarza. Kalendarz będzie zarówno służył mieszkańcom, jak i turystom. Będzie to efekt wspólnego działania mieszkańców i naszej gminy.
Te działania, na które wydaliśmy dobrze ponad 20 milionów złotych, z czego w większości oczywiście to są środki pomocowe Unii Europejskiej, wskazują, że przykładamy ogromną wagę do rozwoju tych terenów zielonych i do ich ochrony. I ta ochrona jest wieloaspektowa, bo dbamy zarówno o faunę, jak i florę. To, co zrobiliśmy dzisiaj, to nic innego jak próba wzbogacenia tego zbiornika naturalnego o obiekty rodzime ichtiofauny, takie jak szczupak, jak lin, jak karaś złocisty, zwany także karasiem pospolitym. A szczególnie ten ostatni gatunek dzisiaj jest zagrożony wyginięciem. My go staramy się tutaj odbudować, jego populację.
Wszelkie działania służące poprawie stanu siedlisk gatunków chronionych są działaniami proekologicznymi. Te działania, które zostały przeprowadzone na terenie gminy, są bardzo ważne z punktu widzenia ochrony gatunkowej tych zwierząt, umożliwiają im bytowanie w lepszym środowisku, bardziej dla nich dostosowanych. Natomiast oczywiście jest to jeden z rodzajów działań ekologicznych, jakie możemy wykonywać, no, że tak powiem, w naszym otoczeniu i w jakim było wykonywane na terenie gminy Brzeg.
Zorganizowaliśmy ekofestiwal, który też przybliżył mieszkańcom działania gminy, które mają na celu ochronę przyrody, ochronę różnorodności i przede wszystkim też ochronę klimatu.
Festiwal jest po to, aby promować zdrowy tryb życia. Są stoiska ekologiczne, aby też podpowiadać, jak należy się odżywiać i które produkty są produktami zdrowymi.
Coraz większą świadomość mamy tego, że zaśmiecamy tą naszą kulę ziemską i po prostu trzeba o nią zadbać, segregować śmieci przede wszystkim. To myślę, że najbardziej możemy zrobić, każdy z nas to może zrobić. Tak samo opakowania jednorazowe, żeby minimalizować.
Dzięki kilku projektom unijnym, które zrealizowaliśmy przy wsparciu środków zewnętrznych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego oraz Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, udało nam się zrenaturalizować kilkadziesiąt hektarów terenów zielonych w mieście, zadbać także o tak zwaną małą retencję, o nasze zbiorniki wodne, a także w ostatnim czasie prowadzimy szereg działań edukacyjno-informacyjnych z zakresu ochrony różnorodności biologicznej w mieście.
W ramach tych projektów oprócz ochrony gatunkowej roślin dokonaliśmy nasadzeń nowych roślin, zarówno drzew, krzewów, jak i roślin okrywowych. Działania, które prowadzi gmina, są pozytywnie odbierane przez mieszkańców. Można zauważyć zmiany, pozytywne zmiany na naszych terenach, o czym może świadczyć również fakt powołania do życia nowego Parku Staromiejskiego.
Oprócz ochrony, tej czynnej ochrony biologicznej, mogliśmy poprawić warunki bytowania ptactwa, ale również rozszerzyła się tak naprawdę oferta turystyczna Brzegu. Dzięki temu mieszkańcy, turyści mogą z bliska i w lepszych warunkach niejako obserwować przyrodę.
Takie jest dzisiaj współczesne oczekiwania. Ludzie chcą wypoczywać na łonie przyrody, chcą mieć stworzone warunki wypoczywania na terenach zielonych i cała sztuka polega na tym, żeby w odpowiedni sposób te dwa elementy połączyć ze sobą. Na przykładzie Brzegu pokazujemy, że jest to możliwe.